Dzień dobry, Karolina Misztal, zapraszam na Eurofakty. Dziś zajmiemy się tematem marnowania żywności. W krajach członkowskich wyrzucane są tony jedzenia. Porozmawiamy też o dieslach i zapytamy o kompetencje i zadania europosłów. Parlament Europejski od lat apeluje do krajów członkowskich o przygotowanie przepisów, które ograniczą marnowanie żywności. Polska nałożyła pewne obowiązki na sieci handlowe, ale nie na producentów żywności. Nadal nie ma sposobu, który będzie działał w sytuacjach kryzysowych. Na przykład, gdy mamy do czynienia z klęską urodzaju i żywność marnuje się, zanim jeszcze trafi na sklepowe półki.
Dorodne jabłka na drzewach i pod drzewami, owoce, których nikomu nie opłacało się zbierać.
Mnóstwo ludzi nawet nagrywało filmy ze łzami w oczach i pokazywało, jak przepiękne owoce nie są zrywane, opadają i, i niszczeją. A jednocześnie konsumenci w sklepach płacą ogromne kwoty za, e, za produkty na półkach. Więc pytanie, e, co dalej, co z tym zrobić?
Rolnicy z Karnic kiszą swoje warzywa, kapustę i ogórki, ale im także zdarzają się kłopoty z nadwyżkami.
Ponieważ nam było szkoda zaorać dwie tony bardzo dobrego ogórka, stwierdziliśmy, że zrobimy wydarzenie, festiwal ogórkowy i zaprosiliśmy wszystkich okolicznych mieszkańców, a z czasem też mieszkańców miast, na taki dzień otwarty na naszym polu.
Ogórki się nie zmarnowały, a pomysł Dni Otwartych okazał się marketingowym sukcesem.
Więc znowu zrobiliśmy takie otwarte dni, warsztaty wykopków ziemniaków i, i warsztat, połączyliśmy to z warsztatami kiszenia e, i robienia surówek z naszych kiszonek. Więc z jednej strony dzieci miały atrakcje na, na polu, e, z drugiej strony uczyły się naszych produktów, które potem sprzedajemy, tych naszych podstawowych, czyli właśnie kiszonek.
Nie tylko w Dolinie Baryczy rolnicy zapraszają do współuczestnictwa w zbiorach.
W Holandii rolnik miał cały sad produktów i zaprosił ludzi, żeby po prostu za darmo albo za jakieś darowizno wieśli, wieśli te produkty i dostał taki duży echo w okoliczność i dużo ludzi poszło, żeby tam trochę pomagać i w końcu rolnik jeszcze coś z tego miał.
Straty producentów dotkniętych klęską urodzaju są dotkliwe, ale to tylko część problemu. Chodzi o nieumiarkowane marnotrawienie żywności.
Marnowanie żywności to jest również marnowanie zasobów. Gdy popatrzymy na to, jak wiele wody potrzeba do wyprodukowania jednego kilograma na przykład mięsa, to są niebotyczne ilości, aż ludzie nie wierzą, że to, jest, że to są tysiące litrów, a nie, a nie jeden litr, tak?
Według tej rezolucji unijnej mówimy, że marnuje się żywność wtedy, kiedy też nie mamy jakby alternatywy na jej zagospodarowanie. I alternatywą są różne formy, między innymi chociażby tworzone w Polsce Federacje Banków Żywności, tak, gdzie można, można zgłosić, że taką żywność można odebrać i ją zagospodarować chociażby do firm cateringowych, czy do domów opieki społecznej, czy domu samotnej matki, czyli można tą żywność też nieodpłatnie przekazać.
Taka alternatywa nie wystarcza, by zmniejszyć marnotrawstwo, gdy brakuje rozwiązań systemowych, a nawet danych statystycznych o rozmiarze strat.
Muszą być cały czas prowadzone analizy ekonomiczne. Tego się nie da uniknąć, ponieważ i producenci mają takie dane na pewno, jaki jest koszt produkcji tego produktu spożywczego, jakie mają zużycie wody, jakie mają zużycie ścieków, ile płacą za likwidację tej żywności, ewentualnie za utylizację.
W kraju od dwóch lat trwa debata nad projektem senackim o przeciwdziałaniu marnowania żywności. Tymczasem indywidualne rozwiązania dostępne są od ręki.
Jeśli chcemy się dowiedzieć, ile ludzie indywidualnie marnują, można im zapytać, można im też zapytać, żeby mieć taki dziennik marnowania żywności, żeby w każdym razie, kiedy wyrzucą coś, żeby notowali.
Senacki projekt ustawy o przeciwdziałaniu marnowania żywności dotyczy nałożenia na sprzedawców żywności obowiązku zawarcia z organizacją pozarządową umowy o nieodpłatnym przekazywaniu żywności na cele społeczne. Ustawa ma wprowadzić opłaty za marnowanie żywności i kary w przypadku niezawarcia takich umów.